Hola, amigo. Coś ci się nie pomyliło? Hmm?
Tranquilo, tran tranquilo, tranquilo. Mogę cię tłumaczyć, tłumaczyć się.
Ej! O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? O konferencję w Jałcie, jak nie wiesz o co.
Dzień dobry.
Wielka, co to ma znaczyć?
Kawy, herbaty? W czym problem?
Otwierasz godzinę wcześniej. I co oni tu robią? Hmm?
Wolny kraj, wolny rynek.
Ile im dałaś?
Dwa razy więcej, kotku. Ludzie idą tam, gdzie widzą swoją szansę.
Chciałaś wiedzieć, dlaczego od ciebie odszedłem? Właśnie dlatego.
Załóżmy. Do roboty.
Talerze i szkło zbieracie od razu. Nie czekacie, aż ktoś was zawoła czy coś tam. Reagujecie sami. Jest robota, nie ma dyskusji. Ani ze mną, ani z Zuzą. Ty bufet, ty szkło, ty toalety. No, mydło, ręcznik, papier, no ogólnie czystość. No i sprawa najważniejsza. Jesteśmy zespołem. A wy jesteście moimi twarzami. O, dawać łapy. Jeden za wszystkich. Jak to tam dalej było?
Wszyscy za jednego.
Uh!
Dzień dobry.
Pani Ania.
Asia. Patryk mnie wydzwonił, już byłam na dworcu. No i żadna pani tam, Aśka jestem.
Ej, Jacek.
I żadnej pracy się nie boję.
O, no to jak my. Witam na pokładzie.